Simple. I'm really proud on the team. I'm also proud what the fans did tonight for us. I would like even to be more fans, because we faced tonight champion of Poland, and to give us these wings. Things are really simple. We played two nights ago against Khimki, and the guys, when we talk openly after the game, to play against such a physical EuroLeague team, you always overspend energy and mentality. We lost in the last week three players, Justice, Devoe and Mokroš. And to face the team who is preparing 10 days detailed for us, and we had only, let's say, one afternoon. I'm really proud what we did tonight. For the guys, is the time to celebrate. For me, is the time to break my head how to find the possibility to compete in the next games, because two of the guys are serious injured, and we are still looking for third what is going to happen.
I thought today was obviously a hard-fought battle. Both teams were competing extremely well. I thought it was a very physical game. Obviously with the playoffs coming, soon, you definitely felt the playoff mentality and the physicality of today's game. I'm just glad we were able to pull out the win.
No bardzo wyrównany mecz, tak jak widzimy, dwie drużyny prowadziły, Stelmet prowadził przez 17 minut, mi przez 19 minut. Jak się gra na jedną piłkę, jedno posiadanie, to można się zastanawiać w pierwszej, drugiej, trzeciej kwarcie, kiedy mogło się odrobić tą różnicę. Na pewno pokazaliśmy inne oblicze niż w ostatnich meczach i przez większość meczu graliśmy mądrze. Parę sytuacji, które się zdarzyły na boisku, nie są takimi sytuacjami, na które my do końca możemy planować, ale jest to krok do przodu. Niestety porażka ze Stelmetem jest zawsze gorzka, ale idziemy dalej i mam nadzieję, że przed playoffami będziemy silniejsi niż teraz.
Ciężko czasami się schodzi z parkietu, kiedy właśnie przegrywa się dwoma punktami, bo zdaję sobie sprawę z tego, że tak jak trener powiedział, to jest jedno posiadanie, to jest jedna obrona, jeden atak. I tak ważna jest każda akcja i każda decyzja w takim meczu. Wydaje mi się, że dzisiaj stworzyliśmy razem ze Stelmetem naprawdę świetne widowisko. Dziękuję naszym kibicom, którzy przyjechali z Włocławka.
My myślimy dalej o swojej, że tak powiem, przyszłości. Stało się dzisiaj tak, jak się stało. Na jednego zwycięzcę przypada jeden przegrywający, ale to my spokojnie możemy się podnieść, bo zdaję sobie sprawę, jaka ta drużyna jest. Mimo że już nie jestem najstarszym zawodnikiem w tej drużynie, to wiem dokładnie, że w tej drużynie nie drzemie ogromny potencjał i takie porażki tylko gdzieś nas cementują, tylko nas budują. Dzisiaj naprawdę zagraliśmy dobrze, mądrze. Mówię, to jest tylko jedna akcja, gdzie można gdzieś tam polemizować. Z każdego meczu da się wyciągnąć kilkanaście może różnych decyzji, ale no szkoda. Takie jest życie, więc dzisiaj gratulacje dla Stelmetu. Zobaczymy, jak będzie dalej.